Szczecinek to prężnie rozwijające się miasto we wschodniej części województwa zachodniopomorskiego. To właśnie tutaj mamy dla Was specjalną ofertę działki komercyjnej przeznaczonej pod usługi, handel czy też produkcję. Ja nazywam się Marcin Wądek i zapraszam do oglądania filmu. Działka jest w kształcie prostokąta o powierzchni niespełna osiemnastu tysięcy metrów kwadratowych. Znajduje się w północnej części Szczecinka, w sąsiedztwie terenów przemysłowych oraz Słupskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. Zdecydowanym atutem nieruchomości jest logistyka. Działka posiada bezpośredni wjazd z drogi krajowej numer jedenaście, a w odległości pięciuset metrów od działki znajduje się wjazd na obwodnicę Szczecinka, drogę ekspresową S jedenaście. Cały teren i jego okolica przeznaczona jest pod inwestycję związaną z działalnością handlową, usługową czy też przemysłową. Po więcej informacji zapraszam do bezpośredniego kontaktu.